Siemanko wszystkim, na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przeprowadzimy vlog życiowy. No i mianowicie nic się nie zmieniło, co poprzednio nagrałem, ale muszę wam to nagrać. No, od pewnego czasu jest mi wciul ciężko się pogodzić z tym, że na przykład ukochana osoba do ciebie się nie odzywa, że do tej pory gadaliście codziennie praktycznie, pisaliście ze sobą dnie i noce, bo tak właśnie było. I nagle pewnego dnia to wszystko pstrykło. No. I któregoś dnia właśnie mam taki problem, że kurde, chce mi się ciągle płakać. I no ogólnie jest mi smutno, tak. Mam nadzieję, że jakoś to wszystko wróci do normy. Bo kurde, mimo wszystko staram się o tym nie myśleć, ale wiecie, jak to jest. Wiecie, jak to jest. No. Mam nadzieję, że jakoś to wszystko z dnia na dzień wróci do normy. Jak nie, to ja z przyjacielem będziemy jakoś kombinować, żeby to wróciło do normy. Jeśli tak, no to będzie, kurde, naprawdę cud, miód i orzeszki. Bo chcemy, żeby tak jak z moją i z jej koleżanką było i dobrze się układało, tak samo chcemy i żeby z Adamem dobrze się układało, że cała trójka była w komplecie i się dogadaliście. Dogadaliśmy się. No i żeby między mną a nią było tak jak wcześniej, tak jak na początku, że po prostu pomyśleć, że my to zaczynamy od nowa, że tak jakby pierwszy raz to byśmy się poznali i pierwszy raz to próbujemy i w ogóle zacząć wszystko od zera. I mam nadzieję, że to się uda, bo jeśli nie, no to będzie kaplica, naprawdę będzie kaplica, bo wiecie, smutek, płacz, Sam nie wiem, co mam ze sobą zrobić. I taki, choć zdołowany, no to jest już stan depresyjny, żeby nie patrzeć. Ech, ale jakoś może to się ureguluje. Może. Także cóż, nic mi nie pozostało jak tylko nadzieja. Tylko nadzieja mi pozostała. No, można powiedzieć smutek i nadzieja. Właśnie idę. Właśnie idę na tą miejscówkę, co wam miałem pokazać. Właśnie co tu myślałem, że będą droga, albo ale jednak tory zrobili. Tam jest nie. Światło niby się pali, ale do końca te nie zrobili, ale to jest vlog zdecydowanie, luźny vlog. <laughs> No ale cóż. Sami widzicie, jak to jest. Czasami jest dobrze, że nie myślę o tym, a czasem to jest to, że powraca to do mnie i kurde, jak z tym zapomnieć, jak z tym walczyć, to naprawdę nie wiem. Może niedługo będę potrzebował takiej pomocy, że z kimś będę musiał pogadać. Ale to się zobaczy. No. Akurat dzisiaj mam studniówkę, wy to oglądacie na pewno pod koniec czerwca albo w lipcu już, bo do końca czerwca mamy już nagrane filmiki, także wy pewnie to oglądacie w lipcu, ale mniejsza w to. No. Mam nadzieję, jak już wy to oglądacie ten vlog, no to tylko ja będę wspominał, że było tak źle. I mam nadzieję, że już to wszystko do tego czasu się ureguluje, bo czerwiec, no to był chyba najgorszy w moim życiu. Chociaż też byli takie miesiące lepsze i gorsze w tym miesiącu, ale czerwiec to był po prostu pomieszany, zaskakujący i po prostu. No. Także cóż.
A tam ktoś tutaj samochodem przyjechał. Także nie wiem. No, widzicie, jak to jest i na zwykłych filmikach będę smutny do czasu, aż to się nie normuje i nie będzie jak dawniej. Ale co z tym? Mam nadzieję, że jak na studniówkę pójdę się zabawię, kurde, zapomnę o tym wszystkim i po prostu zapomnę o tym wszystkim. Także cóż, ja już będę kończył tego vloga życiowego. Jeśli wam filmik się spodobał, to łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek, komentarz mile widziany. Trzymajcie się ciepło. Dobra.